Cześć, witam serdecznie, dzisiaj omówimy kolejne zadanie. Jeśli już wiemy, o co chodzi z zabiciem Króla Burzy, to teraz omówimy zadanie, które jest następującym zadaniem, jest to zadaj obrażenia słabym punktom Króla Burzy. O to chodzi. Postanowiłem, że nagram ten odcinek właśnie dlatego, że być może właśnie ktoś jak mało gra w Fortnite nie będzie wiedział, o co chodzi, na przykład nie obejrzał sobie poprzedniego odcinka. Otóż już tłumaczę. Jak widzicie, jeśli strzelimy do Króla Burzy, nic się nie dzieje, ale po prostu gdy jesteśmy tutaj w trakcie gry z nim, to co jakiś czas pojawiają się słabe punkty, które musimy teamowo niszczyć i po prostu po zniszczeniu przechodzimy tak jakby w etap dalej. No i po zniszczeniu wszystkich punktów po prostu ten Król Burzy umiera i my kończymy grę. No i po prostu głównie chodzi o to w tym questie, żeby strzelać do tych jego punktów. No i tutaj taki protip ode mnie, warto sobie po prostu wziąć jakąś fajną broń, na przykład właśnie jeśli respią się zombiaki czy coś, to wziąć jakąś M K, S M K, coś co dużo bije. Dlaczego? Dlatego, że wtedy bardzo łatwo jest zrobić, na przykład można zrobić tak jak ja, czyli na przykład ja wziąłem sobie dwie M-ki i mam też S M K, przez co po prostu w momencie, gdy jest cały czas właśnie ten punkt, ja mogę strzelać bez przeładowania, co gdzie tak naprawdę dzięki temu właśnie zyskuję dosyć dużo czasu. E, I dzięki temu właśnie w jedną grę jestem w stanie wykonać sobie ten quest. Oczywiście jeśli poleci wam jakiś wieżyczka czy coś w tym stylu, tak jak mi teraz, to oczywiście można też śmiało używać, bo to naprawdę dużo damage'a robi. Także jeśli chcecie właśnie zrobić questa w jedną misję, bo wam się na przykład śpieszy, mnie, mnie, mnie na przykład jakoś nie bawią te tryby, więc chcę jak najszybciej sobie to zrobić, to właśnie polecam taki zestawik. Oczywiście jest to tylko taki opcjonalny tip, można to zrobić nawet pistoletem, jeśli będziecie uparci. I tak naprawdę quest jest dosyć prosty, dlatego warto wykonać, żeby sobie tam odebrać wszystkie nagrody. No i co, ja wam dziękuję za uwagę, standardowo w razie pytań po prostu piszcie w komentarzach, ja każdemu postaram się pomóc. No i co, ja się już żegnam, dzięki za uwagę, trzymajcie się, siema!